Kurwa, bo ty jesteś głupi. Ale bardzo głupi. Głupi debil.
Pikachu face. <laughs> Dramatyczne przejście. Dobra, postanowiliśmy na siebie posrać trochę. Um,
Jego pomysł. To o, będzie fajnie, poobrażamy się, będzie zajebiście.
ogólnie miałem pomysł, żebyśmy zrobili na siebie takie roasty, ale skoro do niego przyjechałem, to pomyślałem, że fajnie będzie powiedzieć komuś to w twarz, a nie kuwa przez internet, jak to typowy wojownik internetowy. Więc jeżeli powiem ci w twarz, będziesz mógł mi szczerze przywalić, a później pójdziemy na kielicha.
Co ty masz z tym kielichem?
No bo w twarz i potem po kielichu.
No bo tam było ciemno.
Wracając, co będziemy robić? Będziemy siebie roastować. Będę roastować jego, a on mnie. Będziemy to robić na zmianę. Zobaczymy, kto wygra. Będziemy się starać trzymać twarz. Nasze twarze okażą to, czy przeciwnik wygra, czy nie. Czyli będziesz musiał po prostu nie dać po sobie poznać, że cię to jakokolwiek ruszyło. Rozumiesz?
To, to się skończy gorzej niż Gra o Tron.
O tak, zdecydowanie. Tym bardziej, że nigdy jej nie oglądaliśmy.
No, ale wszyscy na nią starają, to też się dorzucamy do bandwagonu.
Generalnie do niczego się nie szykowaliśmy. To jest mój najlepszy przyjaciel, ale, ale będę musiał teraz na niego trochę ponarzekać i trochę go zroastować.
Tak, to jest mój najlepszy przyjaciel, ale dzisiaj zginie.
Dzisiaj jest...
Dzisiaj z Wezą zrobię tak. O! A ma! <laughs>
Ja się tak zaśmiej. <laughs> Jesteś gotowy? Kamień, papier, nożyce, czy wojna na kciuki na początek? Kto zaczyna?
Ale wojna chciała, nie, nie umiem. To papier, nożyce, kamień i może ewentualnie...
Dobra, pa... Ka... To co nie, papier. Kamień, papier, nożyce, hop. <laughs> No co?
Myślałem, że robić raz, dwa, trzy.
Przecież zacząłem mówić kamień, papier, nożyce, to jest po hop.
Nie mówi. Nie, to nie. Raz, dwa, trzy. Trzy, cztery. Nie jakieś kurwa hop.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, wygrałem.
Wiedziałem, że to zrobisz, bo zrobiłem to. A, no, a, no, a.
O co ci chodzi? Wiedziałem, że to zrobisz, bo...
Wychodzę z tego programu!
No, witajcie w naszym nowym programie. Ciężko będzie. <laughs> Powiedzmy, że mamy dwie szanse.
Ej, odpalę laptopa i będziemy sobie checkmarki rysowali, kto ma, wiesz, ten. Czekaj. Kurde.
Co ty kurde robisz?
Rysuję ci kutasa obok nickname'u.
Czemu?
<laughs> Nie, proszę, nie.
No.
To będzie widać?
Zajebiście.
To będzie widać. Kurde.
Jesteś gotowy?
Kurde, nie jestem gotowy.
To poczekaj, póki, póki ja myślę, weź mi podłącz telefon pod ładowarkę.
Dobra. Nie, nie ma. Nie lecisz. Nie ma myślenia, lecisz.
No po... Podłącz! Oj, dobra.
I czy ustawiamy limit czasowy?
E, nie. E, do tego mamy skille w Adobe Premiere. O! I powiedzmy, że jeżeli się zaśmiejesz, to możesz, możesz zrobić rebound, jeżeli dasz mi jakąś ripostę.
Dobra.
Dobra? Ale tylko gdy się zaśmiejesz, albo dasz ten, masz powiedzmy, masz dziesięć sekund na ripostę.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
O kurde, a żebym wymyślił.
Zajebiście. Okej.
<laughs> Dobra.
Lecisz.
Twoja mama.
<laughs> Czekaj, żeby teraz riposta, tak?
No.
Nie, bo twoja.
<laughs> Tylko ja napra- Dobra, przepraszam, nie chcę się ośmieszyć, że jestem chujowy w ripostowaniu ludzi.
Ale co ty tu wymyśliłeś? Nie narzekaj, lecisz, lecisz.
Wiem. Wiesz co, a tak ostatnio myślałem, że rzadsze od twoich uploadów są chyba włosy na twojej brodzie.
Widziałeś swoje uploady?
A widziałeś moją brodę?
Nie widziałeś moich ja? <laughs> Ej, no co? Była riposta.
Chujowa! <laughs> Jak twoje jaja!
Ej, no pobite gary, co jest?
Co pobitek? Ile ty masz kurwa lat?
Ty zacząłeś od tekstów o twojej mamie, to też powinieneś mieć tutaj checkmark.
Ripostę? Kurwa, ja tutaj bym napisał kurwa brawo! Brawo, bo, bo komediowo było dobrze.
Powiedziałem, żebyś sobie w dupę wsadził ten pisak, ale jest mój.
Mi się wydawało, że to było fajne, bo powiedziałeś, widziałeś swoje uploady, a ja powiedziałem, widziałeś moją brodę, bo, bo się jednak jakby nie sprawdziło twojej teorii, że moja broda nie jest rzadsza od moich uploadów.
Dobra. No właśnie nie, bo to było słabe, bo pocisnąłeś po moich uploadach i po mojej brodzie.
Nie, po twoich... No tak.
Przy czym moje uploady są częstsze od twoich, ale ty się trzymałeś mojej brody, bo to był dla ciebie kluczowy temat, ale uploady już maty.
Właśnie nie. Ale nie. Moje uploady były dosyć częste.
Wyciąg...
Dużo częstsze od twoich przez ostatni czas.
Od kiedy się... Od kiedy założyłeś kanał na YouTubie? Który rok?
E, dwa tysiące trzynaście.
Dobra. Ja jestem na YouTubie od dwa tysiące jedenastego, od dwa tysiące piętnastego mam ten kanał, który ma więcej filmów.
No. No ja mam sześćset filmów na kanale.
Ja mam ponad tysiąc.
No tak, ale F dziewięć, F dziewięć.
Czyżby?
O, żyłka, kurwa, widzę. Tu, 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 tu. Nie no, oczywiście, ale chodzi mi o ostatnio.
A, no tak.
Oczywiście, że ostatnio.
Bo przecież pan Łezowski to tak dużo. Dobra, schodzimy z tematu.
Słuchajcie, jest temat. Dwa dni temu wrzuciłem film. Dzisiaj wrzuciłem film. Za dwa dni mam film.
Chyba ty. No nie wiem, go się co!
<laughs> Za chujowe riposty! Dostaniesz jeszcze ze trzy gwiazdki, kurwa.
A dobra, teraz czas na obrażanko pana Daniela. Pomyśl sobie o tym tak, Weza. Ale co się już uśmiechasz? Co już? Już powoli? Dobra, nieważne. Pomyśl sobie tak. Siedzisz na tym YouTubie tyle lat, robisz sobie masę filmów, starasz się, cała twoja pasja, jak, jak coś robisz, to wkładasz w to tyle sił, że musi być zmontowany, musi być zajebisty, musi być takie, siakie, srakie, owakie. F dziewięć, F dziewięć. Plujesz na F dziewięć, F dziewięć, bo nie potrafisz zrobić kontentu bez tego, ale to nieważne. I to wszystko po to, żeby dalej być znany jako kolega Naruciaka.
Powiedzmy, dobra, ułóżmy to tak. Ułóżmy to tak. Jesteś na YouTubie od dwa tysiące jedenastego, od dwa tysiące piętnastego na tym swoim kanale. Wypruwasz flaki, nagrywasz FNAFa, montujesz wciul, a ludzie i tak cię znają od Fuck My Life.
Nie. Znają mnie od S C P i od FNAFa.
Od S C P. Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem.
To by... To było co?
Mam cię dość!
Oni znają Fuck My Life przez to, że to był fangame FNAFa! You got it all wrong!
Z nas dwóch. Jak to jest być tym mniej śmiesznym?
Całkiem w porządku, szczególnie biorąc pod uwagę to, że radzę sobie wciąż lepiej.
Na pewno nie przez urodę.
No na to nie mam kontrargumentu, no. <laughs>
Dobra, dam ci tylko pół X-a. <laughs> I to takiego ślimaczego. Ała. To aż mnie zabolało, bo ja też nie jestem, kurwa. Bo możemy stać po sobie o urodę i obaj wiemy, że to prawda. No!
Wiesz co?
A, sorry.
Obrażanie ciebie jest troszeczkę ciężkie. Zważając na uwagę tego, że jesteś... Porządny chłopak jesteś, no. Jesteś... Jesteś... Jesteś dobry gościu, no po prostu. Ciężko, ciężko znaleźć jakiś punkt zaczepienia, dlatego wszystko, co się dzieje, sprowadza się do twojego kanału. Bo tam najbardziej failujesz. Wiesz co, wiesz co ja sądzę? Trzeba, trzeba chyba zmienić format tego show. E, e, jedziemy na Fame M M A.
<laughs>
Wytnij to. Wytnij to.
Nie wytnę tego.
To są najsmutniejsze jajka z penisem na świecie. Smutniejsze jajka <laughs> z penisem.
Kurwa.
Za bardzo się lubimy na takie rzeczy. Myślałem...
Nie, serio, nie mam z czego cię disować, no. Słuchaj, no serio, no nie mam czym cię disować, no. Nawet bym powiedział, że no kurde, biedne krzesło jeszcze się złamie, ale i tak idzie do wyjebki niedługo, no to.
Jest złamane?
Nie, bo jest zjebany.
Co my tu robimy?
Nie wiem.
To było chujowe.
To było chujowe.